Cała ta epoka e, tych polskich wojowników, tak, zimowych, lodowych, to jest coś, co na pewno napawa nas, Polaków, taką dumą, bo e, tak jak tutaj było powiedziane dzisiaj na otwarciu, to co mówił też Reinhold Messner, że e, Polacy są wielcy. Dlaczego? Bo e, mieli na pewno trudniej w tamtym okresie, żeby jakąkolwiek wyprawę w tak niedostępne tereny zorganizować, a pomimo tego, że, e, że to był bardzo ciężki okres, część oczywiście tych wypraw, jak ktoś zna historię, no to musiała kombinować, musieli pracować na, na wysokościach, musieli gdzieś jadąc na wyprawę myśleć, jak e, zrobić, żeby się to zwróciło. I to, e, to jak ktoś pogrzebie w historii, to oczywiście wie, że tam były te kryształy, które były wywożone, za granicą sprzedawane, spieniężane i już był zaczątek na pokrycie kosztów. E, dlatego e, tutaj myślę, że ten okres taki rozwoju, a zarazem największych sukcesów polskiego himalaizmu czy alpinizmu, e, no to na pewno możemy być dumni, no bo to, to była inna epoka i, i Polacy też tak jakby wyskoczyli e, z możliwościami, które gdzieś na zachodzie uważali, że tego się nie da. A to był taki krok, myślę, że, że bardzo znaczący na świecie.